Siemanko! Dzisiaj chciałbym Was zaprosić do oglądnięcia odcinku związanego z pracą rąk. Yy, ogólnie pokażę Wam kilka trików i kilka błędów, które są często popełniane przy tych partiach. Yy, głównie yy, chodzi mi o biceps, triceps. Nie będziemy na razie skupiać się na przedramionach, bo to dosyć taka szczegółowa partia, szczegółowa, yy, dosyć mało istotna partia dla osób yy, początkujących, ale też pokażę Wam, dlaczego niektórym osobom w ogóle te, te partie nie idą i gdzie tkwi sedno tego problemu. Także zapraszam do oglądania. Okej, to tak. Pierwsze ćwiczenie, jakie chciałbym Wam zaprezentować, jest ściąganie linek wyciągu górnego na triceps. Yy, a mianowicie wygląda ono tak. Prost-, przyklejamy sobie łokcie mocno, stajemy dosyć blisko wyciągu i prostujemy ramiona w ten sposób. Chodzi o to, żeby przedramię też było wyprostowane na końcu, nie było nigdy zgięte, bo tak naprawdę wtedy tracimy, cał-, y, może nie całkowicie, ale tracimy napięcie w tricepsie, więc tak. I powrót jest do dziewięćdziesięciu stopni i z powrotem wyprostowanie. Pamiętajcie o tym, żeby zatrzymać na końcu na chwileczkę i powrót. To jest dosyć łatwe ćwiczenie z pozoru, ale tak naprawdę wydaje, jest dosyć ciężkie dla zrobienia dla osób początkujących, a jest najbardziej skutecznym ćwiczeniem, jeśli chodzi po prostu o mięśnie trójgłowe ramienia. Ok, kolejnym ćwiczeniem będzie uginanie francuskie na ławce leżąc. A prezentuje się ono w ten sposób. Kładziemy się na ławce, ręce są wyprostowane. Pamiętajcie o tym, że tak, ramiona muszą być zagięte w ten sposób do środka, skręcone. Opuszczamy praktycznie do czoła i prostujemy. Jeśli dacie sobie troszeczkę pochyl na ławce, możecie wypuścić za głowę i pyk. Kontrolujcie za każdym razem te łokcie, żeby one nie uciekały w ten sposób na zewnątrz tutaj, bo to nie ma kompletnie sensu. Tylko napięcie ma być pyk i tutaj na samym końcu. Tu jest też napięcie tricepsu i powrót z powrotem. Dla trudniejszych można przesunąć w ten sposób i wycisnąć jeszcze raz. Hop. Do nosa i wyciskać. Ok, i ostatnie ćwiczenie, które zaangażuje nam w szczególności tą głowę tutaj długą, tricepsa, będzie uginanie w opadzie tułowia, a mianowicie wygląda ono tak. Przyklejamy sobie łokieć i prostujemy go całkowicie tutaj do wyprostu. Hantle można dopiąć troszeczkę do boku, powrót i hop. Powracamy do dziewięćdziesięciu stopni, tak żeby napięcie przez cały czas było i wracamy. Hop, lekki skręt Wyprost i czuć ewidentnie końcówkę tricepsa tutaj u góry. Także cały praktycznie triceps w tych trzech ćwiczeniach da się zniszczyć. Nie trzeba Bóg wie jakich yy, tak naprawdę ćwiczeń, jakiegoś wymyślenia nie wiadomo czego. Także zachęcam, bo to są super podstawy, tego się nauczycie i już super będzie na pewno szło wszystko. Ok, kolejnym ćwiczeniem, teraz już na biceps, będzie uginanie sztangi stojąc. Jest ono w sumie bardzo, bardzo częstym ćwiczeniem wykonywanym na siłowni, ale też dużo osób strasznie popełnia błędy, szarpie, w ogóle nie kontroluje tego, w którym miejscu znajduje się łokieć i tak naprawdę często używam do tego barków, zamiast tak naprawdę skupić się na tym, żeby biceps się angażował. Też dużo pracy wykonują przedramiona, kiedy ściskamy na maksa tą sztangę. Ona wcale nie musi być taka ściśnięta, tylko wystarczy troszeczkę poluzować ten chwyt i z automatu zamiast przedramiona będzie pracował biceps. Prezentuje się ono tak. Chwytamy sobie w odpowiednich odległościach, łokcie wysuwamy troszeczkę do przodu i mamy zgięcie do góry. Hop. Wystarczająco, nie musicie przeginać tutaj, bo to nie jest lepsze dopięcie, tylko często tracicie napięcie, jeśli nie macie e, czucia tak naprawdę w bicepsie. Jeśli ktoś ma czucie, no to wiadomo, że jak tak dopnie jeszcze mocniej, to będzie czuł go, ale jeśli nie czuje jeszcze na maksa sam w sobie jakby napinania, to nic z tego nie będzie. Więc to ma być ruch dosyć krótki, przede wszystkim łokciami nie ruszamy tu do tyłu, to nie ma być taki ruch, tylko ma być łokieć z przodu i pełny zakres ruchu. Ok, kolejnym ćwiczeniem będzie uginanie z supinacją na ramionach, które będzie angażowało całe, e, całe <laughs> biceps i przedramię. Także e, wygląda ono następująco. Stajemy mocno pośladek, brzuch napięty e, i tutaj mamy zgięcie z rotacją. Dopinamy biceps i opuszczamy. Hop. I druga z powrotem. Najlepiej robić na zmianę, bo wtedy można się skupić na maksa. Można też oczywiście, że oburącz, ale tak naprawdę lepiej jest się skupić na jednym ramieniu, później na maksa na drugim. Czas pracy będzie troszeczkę dłuższy, ale też można zawsze więcej podnieść tak naprawdę i to też będzie przynosiło lepszy efekt. To jest moim zdaniem top ćwiczeń, jeśli chodzi o biceps. E, tylko pamiętajcie o tym, żeby tu też nie luzować na maksa tego ramienia, e, tylko po prostu ono zawsze, żeby było troszeczkę napięte. Pyk, z powrotem, pyk Także mm, takie istotne sprawy, żeby ono nie uciekało, żeby tutaj nie przekręcać tego łokcia do góry i wszystko. Ok, a ostatnie ćwiczenie, jakie chciałbym Wam pokazać, jest może nie tyle ćwiczenie dla kobiet, ale moim zdaniem kobiety w głównej części powinny go wykonywać, jeśli już ćwiczą ogólnie ramiona, bo ono nie robi buły tak naprawdę z bicepsa, tylko sprawia, że ręce stają się smuklejsze. A mianowicie to jest uginanie młotkowe, czyli mamy zgięcie tylko i wyłącznie tutaj w ramieniu, opuszczenie i zgięcie z powrotem. Troszkę pracują przedramiona, troszkę biceps, ale nie robi się z tego żadna buła, nie powiększa się ten przede wszystkim mięsień w środku, tylko troszeczkę smukłość tego ramienia się poprawia, więc tak naprawdę to jest moim zdaniem najlepsze ćwiczenie, jeśli chodzi o e, ćwiczenie dla e, płci żeńskiej. Mm, Mam nadzieję, że ogólnie ten odcinek coś Wam wniesie, pomoże Wam ogólnie w jakichś takich e, mankamentach związanych z ćwiczeniem rąk. Coś sobie z niego wywnioskujecie e, i coś Wam to da. Także zapraszam do subskrypcji i oglądania dalszych odcinków. Heja!